Cześć! Dziś sprawdzimy, jak radzi sobie najnowszy dźwig LEGO Technic. Prawdziwa maszyna do ciężkich zadań. Przygotujcie się na prawdziwe wyzwanie, bo podnosimy kolejną ogromną naczepę, ciężką koparkę oraz potężną ciężarówkę. Czy ten model poradzi sobie z takimi ciężarami? Zobaczymy, jak działa jego mechanizm, czy jest stabilny i ile faktycznie uniesie. To test pełen emocji, mocnych momentów i imponujących podnośników. Zostańcie z nami i przekonajcie się, czy ten dźwig zasługuje na miano najpotężniejszego w świecie LEGO Technic.